Cześć wszystkim. Dzisiaj sobie trochę porozmawiamy na temat przygotowania psa pod te wiosenne konkursy. Powiedzmy konkursy, testy. Jak wyglądają derby, przybliżę, jak wyglądają skuszki w loch, czy tam jarne skuszki, czy też próby polowe w Polsce. Jeżeli chodzi o polski system, oceniane jest pole, czyli nos, szukanie, styl szukania, tak? Plus jest wejście do wody. Pies ma przepłynąć, nie pamiętam, 3 metry czy 5, żeby dostać niby 4. No u nas to jest trochę parodia, jeżeli chodzi o te próby polowe, bo często ludzie wchodzą z tymi psami do tej wody, nie wiem, kąpią się, tak, razem z tymi psami, więc to tak trochę z punktu widzenia nas, tego łowiectwa, myślistwa, to śmiesznie to wygląda. No ale dobra. Próby polowe w Polsce, tak? Jest to potrzebne do hodowlanki, przynajmniej było do tej pory, bo od pewnego czasu już nawet chyba tego nie mamy w wymaganiach. I tam był jeszcze reakcja, sprawdzana reakcja na strzał. Co często było przeprowadzane po prostu trochę tak niepraktycznie, bo było jakieś tam miejsce, wszyscy stali, uczestnicy, tak, i strzelali. I jeden pies był wypuszczony z drugim na przykład do pola i był strzał, padał strzał w tym momencie. I czy się te psy boją? No, te psy, które były ostatnie, to już były ostrzelane 25 razy, tak? Na tych próbach polowych. No i ja jestem zwolennikiem takiego sprawdzania tej reakcji na strzał, jak jest to robione w Niemczech czy w Czechach, bo tam jest to sprawdzane w polu, gdy pies biega, gdy pies szuka, tak? I najczęściej też jeszcze na zwierzynie jest strzał, tak? Pada strzał. Więc tak. Próby polowe mamy za sobą, to zostawmy. Derby. Derby są dla wyżłów niemieckich krótkowłosych, tylko i wyłącznie. W derbach mogą startować. Zamiennikiem dla innych ras jest VJP. I teraz tak, na derbach i na derby i VJP mniej więcej jest to samo, tylko na VJP jest jeszcze sprawdzany tak zwany ślad, trop zająca, zwierzyny jakiejś, czyli szukamy miejsca, w którym nam się poderwie z kotlinki zając i ucieka i po prostu puszczamy po tropie tego psa, tak? Fajniej, żeby on tego nie widział jednak, tylko puszczamy go tak jak na włóczce. Jeżeli ten pies to widzi, no to też pójdzie, wiadomo, młode psy bardzo lubią chętnie gonić.
Więc teraz tak, derby, co jest oceniane? Styl chodów, szukanie, wiatr i też te reakcje na strzał są. Jest na derbach często, no jest to po prostu odłożenie psów młodych, tak? Staniemy sobie, nie wiem, przykładowo jest 5 psów na derbach, stoimy sobie, każdy odkłada psa i te psy mają spokojnie leżeć po prostu, tak? Oni też sprawdzają, czy te psy są spokojne, czy się kręcą, czy się wiercą, no takie rzeczy. No to są praktycy wszyscy, więc oni mają ten system naprawdę bardzo fajnie rozwinięty. On jest nam zbliżony do tematu polskiego łowiectwa, jest ten system niemiecki bardzo zbliżony, jeżeli chodzi o styl polowania i tak dalej, więc jeżeli chodzi o Czechy czy Słowację, no tam już te wiosenne testy, czy nawet jesienne, to są testy dość proste, ale jeżeli chodzi już o te konkursy wszechstronne, są już bardzo ciężkie, trudne te memoriały, tam już jest wytresowanie tego psa bardziej sprawdzane niż takie cechy wrodzone. W Niemczech w tych wiosennych czy jesiennych konkursikach czy testach jest jednak sprawdzane takie predyspozycje wrodzone tego psa, tak? Oczywiście, no, aporty muszą być zrobione, nie ma na to innej rady, tak? Na derbach pies wychodzi kilkukrotnie do pola. Nie wiem, sędzia sobie wymyśli, że teraz go puszczamy na rzepaku, a później w nieużytku, a później, nie wiem, na jakiejś łące, tak? Więc oni oceniają kilkukrotnie tego psa i z tego po prostu przyznają oceny. Jak ten pies biega, jak na wszystko jest zwracana uwaga właśnie, jak ten pies biega, jak trzyma głowę, jaki on ma wiatr, z jakiej odległości on to zaczął czuć, bo widać to ściąganie na wykładanym ptaku, tak? Ten pies zaczyna ściągać pomału do tego, więc to wszystko widać. Co jeszcze? No, Czechy i Słowacja jeszcze mają taki w sumie śmieszny, ale bardzo to jest przydatne, jest ocenianie chodzenia psa na smyczy. Jeżeli chodzi o te dwa konkursy, to się to nie różni. O te dwa testy, derby czy tam VJP ze skuszkami w loch, czy jarne skuszki, które są na Słowacji. To się dużo nie różni, te psy wychodzą w pole, mają wystawić przede wszystkim tą zwierzynę, ma chodzić prawo, lewo, nie zwracać najlepiej uwagi na te strzały, więc to jest mniej więcej to samo, tak? Jedynie mówię, no, na Czechach czy na Słowacji już jest sprawdzana ta karność, to posłuszeństwo, żeby ten pies nie wiadomo ile za tym zającem nie gonił, tak? Najlepiej w ogóle jak nie pogoni, wtedy są sprawdzane klidy, czyli spokój przed zwierzyną sierściową, czyli zając, lis, czy co tam spotka i przed piórem, tak? Czyli bażant, czy co tam jeszcze, może kuropatwy spotka w tym polu, tak? To są takie, mówię, to są takie proste testy, które mają sprawdzić te psy pod względem właśnie takiego przygotowania. No, tego psa do tego się przygotowywuje oczywiście, no bo trzeba go nauczyć tego systemu, tego równomiernego układania pola, wystawienia tej zwierzyny hodowlanej, tak? Często, bo to nie jest na dzikim ptaku robione, tylko jest na wykładanej zwierzynie, wtedy jest szansa, bo ten sędzia wie, gdzie wykłada tego bażanta, czy kuropatwę i ten sędzia wie, od którego miejsca ten pies na przykład zaczyna już go czuć, tak? Czyli oceniamy ten nos. Bo widać, czy jeden pies wystawi to z 5 metrów, a drugi już wystawia z 25, a trzeci ze 40 na przykład. Więc widać po prostu porównanie nosów tych psów, tak? Co jest ważne, no przygotowuję się do tego psa, nie można pojechać od tak, no to nie zadziała, niestety. I tak jak mówię, ja się będę przygotowywał, jeżeli ktoś będzie chciał ze mną to potrenować, nie ma problemu, zapraszam z miłą chęcią, ja też potrenuję z kimś. Myślę, że będzie to nam szło. Na derby jadę, na skuszki w loch albo na jarne pojadę. Na pewno mam Hikiego, mam Jackiego, więc będę z nimi jeździł. Co więcej, jeszcze dobra, skupimy się, w tym odcinku się skupimy tylko derby właśnie, o, tak jak mówię, derby i VJP, skuszki w loch to jest najważniejsze, bo to jest najszybciej, teraz to będzie w granicach kwietnia, maja, może też w marcu, może będzie jakaś impreza, jeszcze mówię, terminarzy nie sprawdzałem. Więc mówię, nie stresujcie się, to są takie dla nich, powiedzmy, że to są nasze próby polowe, tylko u nas jest to wejście do wody jeszcze, tak? Niby jako sprawdzana cecha wrodzona. No, cechą wrodzoną myślę, że można sprawdzić, czy jeżeli coś spadnie na tą wodę, czy ten pies tam pójdzie, a już na próbach polowych jak jest, że stoimy na brzegu, tak, i psu każemy wejść do wody i płynąć do przodu te 5 metrów, to nie jest dużo wcale. No to już to jest bardziej wytrenowanie niż sprawdzenie tej cechy wrodzonej, tak, tej wody. Bo nie każdy pies ma chęć samoczynnego wejścia do wody. Są oczywiście takie psy, ale mówię, nie każdy pies to ma i to już jest takie bardziej wytrenowanie tego, tak?
No nic. Podzielili, będzie różnica między tymi filmami, bo ja to podzielę. Będzie część, w której ja mówię, a potem trening, tak? Trening tutaj Hikiego pokażę Wam na placu. Po prostu zmieniłem trochę otoczenie, bo pola są straszne. Nie da się jeździć, nie da się wjechać teraz. No, to jest tragedia. Więc trenowałem to na placu. I teraz tak, co, Hiki już aportuje z ziemi, podnosi te koziołki, dochodzę z nim do tego, każę mu zaaportować, on to podnosi. Oczywiście to jest młody pies, jeszcze mu to czasami wypadnie, nie wiem, coś tam się z tym dzieje, ale my to dalej trenujemy, tak? Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Cześć, pozdrawiam i daszbur. Aport. Tak, brawo. Daj. Aport. Tak. Hiki, siad. Daj. Świetnie. Aport. Tak jest. Siad. Siad. Hiki. Świetnie. Daj. Super. Brawo. Nie skacz. Aport. Siad. Siad. Daj. Świetnie. Brawo. Dobry. Aport. Aport. Tak jest. Tu. Siad. Tak. Daj. Świetnie.
Aport. Aport. Tak, brawo. Do mnie tu. I siad. Świetnie. Brawo. Daj. Super. Chodź. Chodź tu. Aport. Brawo. Ej, ej, aport. Tak jest. Chodź. Do mnie tu. Świetnie. Trzymaj. Siad. Hiki, siad. Super. Brawo. Trzymaj. Chodź. Chodź. Siad. O. Brawo. Daj. Super. Brawo, dobry. Aport. Tak jest. Świetnie. Siad. Siad. Super. Świetnie. Trzymaj. Pięknie. Daj. Super. Aport. Tak jest. Świetnie. Super pies. Trzymaj ładnie. Chodź. Siad. Siad. Tak, dobry pies. Co robisz? Siadaj. Tak. Daj. Super. Aport. Tak, brawo. Super. Świetnie. Siad. Świetnie. Dobry. Taki cudowny. Tak. Daj. Super. Aport. Hiki. Aport. Tak jest.
Siad. Siad. O tak. Super. Brawo. Daj. Super. Aport. Tak jest. Do mnie. Super. I siad. Kiki, siad. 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 O tak. Brawo. Super. Daj. Brawo. Brawo. Tak. Tak. Super. Aport. Tak jest. Chodź. I siad. Siad. Super. Trzymaj. Daj. Świetnie. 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 Chodź. Aport. Tak jest. Super. Siad. Świetnie. Świetnie. Daj. Super. Super. Dobry piesek. Tak jest. Kiki. Aport. Tak, brawo. Do mnie. I siad. Siad. Świetnie. Super. Dobry pies. Taki cudowny. Daj. <laughs> Tak, super. Tak, nie skacz, nie skacz. Aport. Siadaj. Siad. Tak jest. Daj. Brawo. Brawo.
Aport. Tak jest. Siad. Opa. I ładnie trzymaj. Co robisz? Trzymaj. Daj. Świetnie. Brawo. Brawo. Koniec. Bierz, bierz, bierz. Zostaw to. Zostaw to. Taki dobry. Taki dobry.